Bogdanie, znów jedno z takich poważniejszych, tak mi się wydaje, pytań. Mhm. Jak rozmawiasz z kimś na temat wieczności, jak mu zaargumentować to, że wieczność istnieje, że jest?
No, myślałem o tym, bo często rozmawiam z ludźmi, nawet ostatnio
Jest chociaż jeden jakiś taki argument konkretny?
no, jest dużo więcej niż jeden, jest ich właściwie masa. Po prostu argumentów jest, można by nawet powiedzieć, za dużo.
Amen. To jest dobre.
One nas mogą nawet przytłoczyć, nie?
Okej.
Ale my ich nie widzimy. I często rozmawiam nawet z ludźmi niewierzącymi, no i wtedy się tak silę, żeby im różne argumenty przedstawić. I, i dzisiaj powiem o takich pięciu.
Okej.
Pierwszy argument, argument yy, rozumowy. Mój rozum mi mówi, że życie byłoby bez sensu, gdyby miało rozpocząć się, potem człowiek miałby się męczyć, to znaczy wychowywać, studiować, uczyć się, potem chodzić do lekarza, dbać o, o rentę, czyli dążyć do coraz jakiegoś większego dobra i nagle wszystko miałoby się skończyć w piachu.
Mhm. Koniec. No tak.
Byłoby to bez sensu. Człowiek byłby wtedy podobny, czytałem kiedyś taki przykład, do gościa, który poszedł do restauracji, zamówił danie szefa i mu zaczynają przynosić poszczególne potrawy, poczynając od aperitivu, przez przystawki, sałatki. A?
Mm.
Na końcu przynoszą mu kluski, ziemniaki i frytki, no i automatycznie człowiek czeka, no na co? No, no na to danie główne. Czyli no mięso czy rybę. A tu kelner przychodzi i mówi, do widzenia, dziękujemy, już się pan najadł, to wszystko.
No nie ma. To wszystko.
Czyli argument rozumowy. Po, drugi, po drugie argument serca. Kiedy stoję nad trumną mojego taty, kiedy stoję nad grobem moich bliskich, kiedy chowam ludzi, nawet mi obcych, to serce mi pęka i mówię, to nie może być tak, że oni przestali istnieć.
Mhm. Że to jest koniec.
Po prostu serce mi to mówi, musi być coś więcej. Trzeci argument.
To prawda.
Nie rozumiem, dlaczego miałbym wierzyć w wiele faktów z historii starożytnej, w istnienie Imperium Rzymskiego, życie filozofów, a miałbym poddawać wątpliwość fakt śmierci, zmartwychwstania Chrystusa, tylko dlatego, że on przerasta mój rozum. Po czwarte, męczennicy. Ludzie, którzy mogliby kiedyś, ale także dzisiaj uratować swoje życie przed śmiercią, gdyby tylko powiedzieli: nie wierzę w Chrystusa, który zmartwychwstał i nie wierzę w zmartwychwstanie.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak.
I piąty argument osobisty.
Mhm.
Mój tato, kiedy umierał, a był człowiekiem roztropnym i powściągliwym w wyrażaniu y, swoich emocji, kiedy umierał, leżał w ten sposób w szpitalu, to była bolesna śmierć, że jedną rękę miał pod plecami, przygniatał ją swoim ciężarem i w ostatnim momencie, kiedy patrzyłem na twarz, kiedy umierał, tę rękę świadomie i dobrowolnie, to nie był jakiś przypadkowy gest, wyciągnął do przodu, złożył razem, spojrzał gdzieś y, bardzo konkretnie i wtedy y, umierał. Jestem przekonany, że wtedy widział. Kogo? Nie wiem. Boga, Matkę Bożą, nie wiem, widział.